Planujesz wymarzony urlop? Jesteś spakowany i gotowy do drogi? To będzie wspaniały czas. Tylko ty i twoi najbliżsi. Niestety przewrotny los często płata figle, a nagła awaria samochodu może stanąć na przeszkodzie do realizacji twoich planów. Mamy na to rozwiązanie. Z pomocą przychodzi wyszukiwarka warsztatów samochodowych motointegrator kropka com. Mechanicy współpracujący z Inter Cars mają do dyspozycji innowacyjne, mobilne narzędzie do zamawiania części Inter Cars e-Katalog. Mogą również realizować zakupy poprzez filię lub przedstawiciela handlowego. W grupie kapitałowej Inter Cars za sprawną dystrybucję części odpowiada spółka I L S. Jesteśmy właśnie w Europejskim Centrum Logistyki i Rozwoju I L S, w największym magazynie w Europie Środkowo-Wschodniej dedykowanym branży motoryzacyjnej o łącznej powierzchni siedemdziesięciu pięciu tysięcy metrów kwadratowych, co jest porównywalne do wielkości dziewięciu boisk piłkarskich. Dystrybuujemy produkty światowych producentów części samochodowych. Zgodnie z hasłem Wszystko pod jednym dachem zapewniamy dostępność elementów do każdego rodzaju pojazdów, w tym także do łodzi, autobusów, maszyn rolniczych i przemysłowych. To pięć milionów części, w tym pół miliona dostępnych od ręki. Sercem obiektu jest Crossbelt Sorter, którego wydajność to ponad trzydzieści tysięcy sztuk na godzinę. W jednym czasie towar może być sortowany do siedmiuset dwudziestu różnych klientów, a ryzyko pomyłek jest zminimalizowane praktycznie do zera. W magazynie przechowywanych jest ponad trzysta tysięcy pozycji asortymentowych, a siedemdziesiąt procent z nich obsługiwanych jest za pomocą systemu przenośników o łącznej długości trzynastu kilometrów. Shoe Sorter zapewnia wysoką wydajność oraz dokładność sortowania wielu rodzajów produktów. Maksymalnie może obsłużyć nawet dwa i pół tysiąca paczek w ciągu godziny i podzielić je na pięćdziesiąt różnych destynacji. W dwa tysiące dwudziestym roku I L S wysłał do klientów ponad sto sześćdziesiąt milionów produktów, które zostały obsłużone przez blisko sto pięć tysięcy pojazdów o różnych gabarytach. W przyszłości nie zamierzamy zwalniać tempa. Nasza rozbudowana sieć logistyczna gwarantuje sprawny transfer produktów do tysięcy warsztatów w Europie.
Sieć dystrybucji Inter Cars to dwadzieścia jeden magazynów w Europie i ponad pięćset filii w osiemnastu europejskich krajach. Wiemy, jak ważny jest czas naprawy, dlatego dokładamy wszelkich starań, aby mechanicy mieli dostęp do części najszybciej jak to możliwe. Idealnie zaplanowane trasy dostaw i ich częstotliwość zapewniają nam przewagę na ostatniej mili. Pracujemy całą dobę, abyś Ty mógł spać spokojnie. Zależy nam na tym, aby warsztaty mogły skupić się na naprawie samochodów. Dlatego dostarczamy im szereg narzędzi usprawniających prowadzenie biznesu, między innymi usługę Bioserwis, program do gospodarowania odpadami. Wysoka jakość napraw i odpowiednia obsługa klienta wyróżniają serwisy samochodowe współpracujące z Inter Cars. Dbamy o to, aby Twoja podróż rozpoczęła się i zakończyła bezpiecznie. Nasze działania wspierają kierowców i partnerów, zarówno tych małych, jak i największych. Inter Cars to kompleksowy ekosystem na czasy nowej mobilności. Inter Cars. Razem tworzymy rynek i rozwiązania dla warsztatów. Razem wspieramy mechaników. Razem dostarczamy mobilność. Inter Cars. Razem tworzymy, wspieramy, dostarczamy.